Dzisiaj krótko, bo o czym tu się rozgadywać, to tylko kolor. Zapraszam. Na tę wiosnę obyło się bez Apple'owego keynote'a. Szkoda. Rok temu dostaliśmy świetnego SE, iPada Pro 9.7, a w tym nowego starego iPada, parę pasków do Apple Watcha, jednak największe zainteresowanie, jak to u Apple, wzbudził iPhone. Czerwony iPhone. Dobra Bartek, nie przeciągaj, do brzegu chłopie. Za paczuszkę dziękuję Cortland. Pudełko jak to u Apple, z logiem oraz napisem dopasowanym pod wersję kolorystyczną iPhone'a. W środku papierologia, urozmaicona dodatkowy informator Product Red, słuchawki, kabel Lightning, ładowarka, niezmiennie od zawsze białe. No i gwóźdź programu iPhone wersji Product Red, a raczej White Red. Dla patriotów jak znalazł, sam kolor jest bardzo intensywny. Niech Was nie zmylą filmy z nałożoną masą filtrów podczas postprodukcji, ten kolor jest mocno czerwony. Z jednej strony rozumiem zachwyty sadowników odnośnie nowego koloru iPhone'a, w końcu nieczęsto Apple dodaje nam nowe wersje kolorystyczne swoich smartfonów, a akcja Product Red jest już znana nie tylko z czerwonych iPodów, ale również i akcesoriów do iUrządzeń. Tym bardziej cieszy fakt, że od paru dni mamy możliwość zakupu iTelefonu w ramach kampanii wspierającej walkę z AIDS dla Global Fund. Jako ciekawostka, inicjatorem projektu jest Bono z U2, a sam projekt działa już od blisko 11 lat. Z drugiej strony natomiast zgadzam się z cukiernikami, to tylko kolor, więc nie ma się nad czym rozwodzić. Jednym może się podobać, drugim nie. Ja jestem gdzieś pośrodku, w mojej opinii Red mógłby być cały czerwony, również z frontu, albo chociażby czarny. A tak moim zdaniem jest jakoś tak inaczej. Od mojego Golda czy Rose Golda dziewczyny wydaje się ładniejszy, jednak do Jet Blacka czy czarnego matu w mojej opinii trochę mu brakuje. Występujące modele to 7 jak i 7 Plus w wersji 128 i 256 GB, zatem zastosowano podobny zabieg na wzór tego, co mamy w modelach Onyx. 32 GB brak, cena względem innych modeli kolorystycznych niezmienna. Czy jest się nad czym zachwycać? Kurde, nie pytajcie mnie o to. Tak jak powiedziałem na początku, to tylko kolor. Fajnie, że jest, fajnie, że mamy większy wybór, inicjatywa i zamysł kampanii bardzo spoko, a to jaki kolor wybierzesz, to już zależy od ciebie, każdy ma swoje gusta, swoje racje, a jak wiadomo z nimi jest jak każdy ma swoją. Tak czy siak, miło, że jest wybór, pewnie nie jedna osoba z niego skorzysta. Tyle ode mnie, pozdrawiam serdecznie, see ya!